Cześć, witajcie, jestem GreenGrove. A to jest powiedzmy taki odcinek relaksujący dla mnie w grze Team Fortress dwa na mapce Trade Minecraft. Tutaj się ogólnie zazwyczaj stoją ci gracze w jednym miejscu, odpalają w tle właśnie Team Fortress dwa i w międzyczasie robią co innego. Po prostu wystarczy, że będziemy na tym serwerze około godzinki, półtora i wydropią się nam dwa itemy. Czyli po prostu stojąc możemy coś dostać za to, nie? Przyjemna rzecz. Chcesz pograć w Minecrafta, ale w międzyczasie chcesz zdobyć itemy do Team Fortress, nie? No to sobie wchodzisz na ten serwer. Taka krótka informacja, jeśli byście chcieli mnie w ogóle kiedyś spotkać w Team Fortress, no to ja tu będę dosyć, ała, dosyć często na tym serwerze. Mi się bardzo podoba. Tutaj gram zazwyczaj inżynierem, bo inżynier jest pro. Yy, można tutaj postawić sobie zasobnik i wzmacniacz. Na czym polega rola yy, wzmacniacza? Zaraz wam pokażę. Najpierw ustawię działko w tym miejscu. To jesteś podejrzany. Wiedziałem. Ym, wpisujemy komendę... Au, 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 au. Wpisujemy komendę ukośnik A M P. I wybieramy wzmacniacz. Teraz wzmacniacz. To jesteś podejrzany. Wiedziałem. Chuj center. Dobra, no i na tym polega... O! Przepraszam, że tak była chwila cisza, ale po prostu się stresuję. No i tak, wzmacniacz po prostu wzmacnia nasz, nas, kolegów z teamu i widzicie na jego... Aha, na jego... Mm, w jego okręgu, to nie wiem, jakiś mały okręg jest. Ty jesteś podejrzany. Gnoju. Yy, wzmacnia nasze yy, możliwości, czyli po prostu obrażenia krytyczne zadajemy. Ale mnie akurat zabili. Nie, ja teraz wam pokażę, jak to można ładnie lamić, ale jednak wzmacniacza nie chcę. Będę się trochę wkurzać. Wolę mm, standardowy do leczenia. Nie wiem. Tak jakoś. Nie nienawidzę szpiegów. Jebany skurwiel. O, ja tak w ten sposób lamię zazwyczaj. Czyli po prostu w tym miejscu A, rozdupcyli mnie. Ale moje działko, jak widzicie, ładnie tam chwilkę pokoksiło. O to tutaj chodzi. Liczy się tylko dobra zabawa i itemki, które można wytradować. Tylko tutaj pogram, może jakiś item mi się wytraduje. Odwet mam, odwet miałem, odwet! Demyt. Nienawidzę tej gry. Mm, może jednak wzmacniacz. Teleport ustawiłem w takim miejscu, bo to jest bardzo dobra taka kampa. Nie ty. Teraz ty. Co to było? E, no nieważne. Mm, co tu jeszcze mogę dodać? Ogólnie gaming to jest przyjemny. Jeśli macie premium... Pedale jebane. Przepraszam. Jeśli macie premium, <clears throat> to tu się można wymieniać, bo ogólnie gracze z chęcią na tym serwerze się wy... Jak moje działko skoksiło. Na tym serwerze... Au. Na tym serwerze gracze bardzo często i chętnie się wymieniają. To jest bardzo przyjemna rzecz, bo... Patrz, ale go wyczułem. Skurczybyk. Super. Nienawidzę szpiegów, mówiłem już wam, nie? Ale mam osiem strzałów odwetu, nie? No. Double kill, ale czad. Ale jestem prokoksem. Tak, używam takich zwykłych itemów. Samosąd, poskrama czy kieł. Kieł pozwala mi trochę szybciej budować niż normalnie. Nie ma, kurwa. E, jeśli stracę działko, dostaję trzy... Nie wiem, trzy, trzy strzały odwetowe. Nie. Nie wiem, jak to nazwać. I wtedy zadaję e, obrażenia krytyczne. To jest bardzo przyjemna sprawa. Jak widzicie, no, przeciwnicy są na jednego. Ten skurwiel jest przeciwny. No dobra. E, Im więcej moje działko zabije ludzi, tym więcej dostaję odwetu, czyli tym więcej...
Ech. Tym więcej... No kurwa, patrz! Dostaję tym więcej strzałów krytycznych, no lol. Jadą mnie jak psa. <clears throat> W opisie tego filmiku dam I P tego serwera. Jak was by interesowało, to jeszcze mój login na Steam, albo nick na Steam, żebyście mnie dodali do Friends. Dobra, do przyjaciół, no. Ojej, ojej. No i możemy kiedyś razem pograć nawet, no przecież żaden problem, nie? Ja mam czas zawsze. No, nie licząc szkoły. Ty jesteś przeciwny skurczybyku. Ty gdzieś tu byłeś, Mendo. Jak widzicie, rola inżyniera jest strasznie dołująca, bo zazwyczaj jadą cię jak psa. A chociaż trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć. A który jestem w ranku, jak wchodziłem? Myszka, myszka, myszka. sześćdziesiąty dziewiąty. Na trzy tysiące osób około. A jeszcze wam pokażę zaraz bardzo fajną rzecz. <clears throat> Na tej mapie pojawia się bezkonny bez głowy jeździec, co już chyba każdy wie. Ale w takim miejscu, że on tam w ogóle nie może chodzić, co nie? Na przykład teraz mam krytyczne obrażenia, mogę go... O, patrz! Czcie. Dobra, to jesteś dobry w takim razie. I teraz ludzie będą się skupiać na bezkonnym. I moje działko teraz tam jedzie z koksem. Ale tam jedzie, ale to moje działko tam jedzie. I bezkonny jest... Ale cztery kile! Nie no, trzy. Bo zasobnik się nie liczy, nie? No było ładne działko. No dobra, no nieważne, bardzo przyjemnie się gra. Mm. Co mogę dużo powiedzieć o Team Fortress? Tyle filmików już nagrywałem z Team... O, lagi. Tyle filmików nagrywałem o Team Fortress, tam zagrałem Scoutem i te inne takie bullshity. Jak ja to mówię. Pojęcie o grze macie. Itemków nie będę pokazywał, bo mam nadzieję, że się chwalę, że mam pełno w gaciach, bo mam itemy fajne, mam więcej itemów. Szpieg. Pedał. No. I miło. Nie. Dojadą mnie. Ty jesteś wrogiem. Skurwielu. Te efekty to były z mojej buzi, żebyście sobie nie myśleli, czy coś.
Czy mi się wydaje, czy ja często coś mówię i gubię temat? Chyba tak. No nieważne, whatever. Ehm, tak sobie myślałem, nie wiem, czy już mówiłem kiedyś w jakimś filmiku, że, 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 że będę nagrywał coś w stylu Minecraft na zamówienie. Czyli wy mi dajecie zlecenie na budowę czegoś, a ja to coś... No nie no, zamurowali mnie, bez jaj! Bez jaj, bo to, to się nie zmuruje to. Bez jaj, no. I ten Minecraft na znowu zgubił temat, ale teraz pamiętam. Ten Minecraft na zamówienie będzie wyglądał w ten sposób, że... Nikogo tu nie ma? Nie ma. Skurczybyku, nie będziesz mi tu... Koks. Mój, mój chleb, mój chleb. Ała! Nie, muszę wyczuć moment, kiedy mogę to działko postawić, bo... Jak tak dalej będzie, co ja robię? No mnie... Ała, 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 lawa, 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 lawa. A, szpieg. Skurwiel. Yy, przepraszam. Mój? E. Au. Co jest? <gasps> Weź, to jest chamskie. O, na bazie jest nieraz. Ups. Um, pomóc, pomóc... A, to kij z wami. A właśnie, przecież ja mam teleport, po co? Au, dostałem strzała. Zik, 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 ja, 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 co ja nie... Co ja jestem, nie wiem sam. Jeden. Drugi. Czyli kto jest prokoksem? Ja, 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 ja jestem prokoksem, ja jestem prokoksem. Dzięki za metal. Wiadomo, przyda się. Okej. Okay. Widzicie moje prodziałko, już tu jeździ ludzi. One ci mieli jest raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy widzicie statystyki, czy nie. Ale z tego co widzę, to mamy trzech szpiegów i aż dwóch inżynierów. Pięknie. Nie, ciebie nie ulepszam, bo się nie da. No! To są kpiny.
Snajper, nie? Ale tam się będę przejmował. Teleport, teleport, teleport! Nie to! <laughs> Głupi teleport, głupi, no! O, ale przy okazji wam pokażę, jak wygląda nether. Gdzie ja jestem? Tak, to jest nether, to są gasty. Wiem, trasa jest strzały, bo to ale tak, żeby stąd wyjść, muszę zginąć. Um, tam się zjawiamy, może wam pokażę. Plum. Umarłem, wiem. Pro Elo Hoax. A może czas, żeby, żeby zmienić klasę? Bardzo przyjemna rzecz, powoduje krwawienie, jeśli kogoś uderzę. Bąk atomowy kop daje mi takiego kopa. Jesteś nasz? Dobra, jesteście nasi. Postaram się na bąku wlecieć do netheru. Tu mamy portal.